To nagranie dokumentuje sabotaż przy udostępnianiu filmu z jutrzejszej rocznicy 25. Mszy, którą jako ostatnią we Wrocławiu odprawił Jan Paweł II. I tak pod ikonką, właśnie tutaj, ta ikona przez ponad półtorej doby była przypisana do tego filmu, którą chyba każdy się zgodzi, jest niezwykle myląca. Jeżeli nawet tytuł brzmi Ostatnia Msza Święta Jana Pawła II we Wrocławiu, 25. rocznica, to jak jako zwiastun tego nagrania można było wstawić zdjęcie prominentnych polityków epoki minionej. Na czele tutaj widać prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego czy wojewodę dolnośląskiego Janusza Zaleskiego. No i co się dzieje, gdy ja teraz spróbuję włączyć ten film? No co jest? Idzie. Może dam głos jeszcze. Co, głosu nie ma? No ale chociaż obraz jest. To ja może wrócę do meritum. A gdy w wyszukiwarki poszukamy po samym tytule, czyli tak jak tu jest napisane, bo ja tu miałem ikonkę, no to proszę zobaczyć, co się dzieje. Wychodzimy, tutaj szukamy, no i co mamy? O, jest. Ostatnia msza święta Jana Pawła II we Wrocławiu. Naciskam. Szuka, szuka i co pokazuje? Pokazuje nagranie, które 21 maja udostępniłem i to jest faktycznie msza święta, ale ta moja wersja okrojona. Tytuł jest zupełnie inny. Proszę zobaczyć, jak daleko jestem właściwy. Już w ogóle nie ma nawet tego filmu z budową ołtarza, który ma taki sam tytuł jak to nagranie. Jedziemy dalej. O, nawet jest poprzednia ikonka, która była też przypisana do filmu z budową ołtarza. Taki obrazek był, a do tej tutaj było czarne pole i tylko data i czas nagrania.
No ale jakoś udało mi się opanować te ikony, ale teraz nie wiem, jak wykazać, że tutaj dużo, dużo dalej jest to właściwe nagranie, gdzie jest cała transmisja telewizyjna. O, cały dźwięk, cały obraz, wszystko jest. Tak daleko od tego, trzeba poszukać, żeby to znaleźć. Trzeba wiedzieć, że coś takiego tam jest. A mało kto czyta opisy, no i skoro jest napisane, że tak jak tutaj, ostatnia msza święta Jana Pawła II we Wrocławiu, 25. rocznica, no to założy, że chyba to jest wszystko. No bo dzieci są, papież jest, ale to nie jest to, co miało być. No i dopiero teraz, jak tutaj, no to jest ten fragment, co się przed chwilą odtwarzał, czyli daleko od początku. To ja może cofnę do początku. O, tak to się zacina.
Słyszą Państwo w dalszym ciągu oklaski i przyjęcie entuzjastyczne, które towarzyszy papieżowi wszędzie tam, gdzie się pokaże, a zwłaszcza w Polsce.
Dobrze, to ja tyle. Chyba mam pomysł, jak temu zaradzić, ale trochę to potrwa. Także chciałem udokumentować wersję, która wciąż się pojawia, że nawet ktoś potrafi oszukać wyszukiwarkę. No według mnie to jest niemożliwe. No przecież skoro jest dokładnie tytuł podany, to ja może jeszcze raz pokażę,
Warto może jeszcze przy okazji wyjaśnić pojęcie statio orbis.
jak to jest wśród... No właśnie, no w pełnym brzmieniu. Ostatnia msza święta Jana Pawła II we Wrocławiu. No to teraz jak ja to naciskam, to powinno być tamto nagranie, a nie to moje krótkie 33 minuty. No i jeszcze te dzieci na pierwszym planie to też może nie bardzo się kojarzy, a może nie wszyscy zauważą, że tam z tyłu jest ołtarz. No chciałem jakoś tych dzieci, że tak powiem, wyróżnić za ich postawę podczas tej długiej mszy, ba jeszcze musieli dojść pieszo, pieszo wrócić do domu, także długo, długo to trwało. Dobrze, no to ja już nie przedłużam, zaczynam walczyć, jak to się mówi, z materią. Szczęść Boże, a dla pozostałych pozdrawiam, dziękuję.